Czy wiesz, że niemowlęta potrzebują nawet pięć tysięcy powtórzeń, aby opanować daną nową umiejętność? Cześć, witam na kanale Zdrowie od Początku. Ja mam na imię Dorota, jestem fizjoterapeutką i terapeutką integracji sensorycznej. Dzisiaj ciekawy temat, więc zostań do końca. Subskrybuj kanał, by być na bieżąco i wszelkie komentarze, łapki w górę będą bardzo pomocne. Nie każde dziecko zaczyna siadać w tym samym momencie. To zupełnie normalne. Nie można się porównywać z dziećmi sąsiadów i tak dalej, bo naprawdę każdy robi to w swoim czasie, osiąga różne kroki milowe. Większość dzieci siada między ósmym a dziewiątym miesiącem życia, ale niektóre maluchy mogą potrzebować nieco więcej czasu, nawet do jedenastego miesiąca i to jest w normie. Czasami siadanie pojawia się dopiero około dwunastego miesiąca i są to jakby kroki milowe u zdrowych dzieci. Wynika to z różnych czynników, o których jeszcze za chwilę powiem. A jeśli chcesz śledzić rozwój swojego maluszka, wspierać go w zdobywaniu nowych umiejętności, to pobierz moją darmową kartę rozwoju dziecka, którą możesz wydrukować, powiesić na lodówce. Karta pomoże Ci monitorować postępy dziecka w rozwoju fizycznym, poznawczym i emocjonalnym, także będziesz mieć taką ściągę, pewność, że Twoje dziecko nabywa nowe umiejętności w określonym czasie, kiedy może. Jest to karta zrobiona na podstawie wielu publikacji naukowych oraz właśnie doświadczenia, doświadczeń z mojego gabinetu, także bardzo to będzie pomocne. Wszystko jest na jednej karcie, takie główne umiejętności, będzie pewność, że dziecko jest jakby w normie, bądź że trzeba iść do specjalisty. Co może wpływać na późniejsze siadanie? Przede wszystkim duża głowa. Oczywiście mówię, nie mówię o jakichś przypadkach, kiedy głowa duża jest spowodowana, że jest tam guz i głowa rośnie, dziecko wymiotuje wtedy i tak dalej. Także to są takie przypadki, kiedy od razu do szpitala. Natomiast mówię o takiej głowie fizjologicznej, która jest nieco większa. Zwykle jest to głowa podobna do któregoś z rodziców i po prostu dziecko taką głowę ma po rodzicach. I te dzieci bardzo często mają trudności właśnie z utrzymaniem równowagi podczas prób siadania, ponieważ proporcje ciała dziecka odgrywają znaczącą rolę w rozwoju, <laughs> rolę w rozwoju motorycznym. Większa głowa oznacza większy ciężar, który maluch musi zrównoważyć, co może wydłużyć czas potrzebny na naukę siadania. Bardzo często zdarza się, że dzieci, które właśnie mają taką dużą głowę, to przy okazji mają obniżone napięcie mięśniowe. To jest jakby obniżone napięcie mięśniowe w granicach normy, po prostu ma taką jakby strukturę, gdzie ta siła mięśni jest osłabiona troszkę. To też często jest po rodzicach. Jak patrzę właśnie, badam dzieci, to bardzo często okazuje się, że przeprosty w łokciach, czy dotykanie kciukiem przedramienia mają niemowlęta i mają właśnie któreś z rodziców.
Okazuje się, że rodzice, któryś z rodziców nie, jest, nie był aktywny na W F-ie, nie lubi sportu, szybko się męczy, jest taki dość niezborny ruchowo, no i takie dziecko też jest, więc już pomijając dużą głowę, ale zdarza się, miałam kilkoro takich pacjentów, gdzie właśnie dziecko było takie bardziej miękkie, luźne, takie mniej zborne, czyli było, ta siła mięśni była osłabiona i jeszcze była duża głowa, więc to siadanie naprawdę wystąpiło jedenasty, dwunasty miesiąc. I to były dzieci, które oczywiście od pediatry przyszły do mnie jako opóźnione w rozwoju, przychodziły dużo wcześniej, bo tam załóżmy dziewiąty miesiąc, ale na podstawie tego, jak widziałam, co dziecko robi, to jeśli ja widzę na, podczas badania, że dziecko jest właśnie, dobra, ma dużą głowę, nie siada, w zasadzie to dziewiąty miesiąc, a ono jeszcze nie ma wysokiego podporu, jest bardzo luźne, no to wtedy ćwiczymy, wspieramy dziecko już może nie do siadania, ale do tych umiejętności, które powinny być po drodze. Natomiast jeśli dziecko, które trafia do mnie w wieku dziewięciu miesięcy i jest ta duża głowa, natomiast ciało sobie całkiem świetnie radzi i widzę, że wspomagane do siadu wie, o co chodzi, nadąża za tym ruchem, to obserwacja. Zabawy w domu, ale głównie właśnie obserwacja. E, oczywiście musimy dać dziecku się wykazać, e, musi mieć stworzone warunki do tego, żeby po prostu dużo się ruszać. E, natomiast obniżone napięcie mięśniowe może roz-, e, właśnie opóźniać rozwój motoryczny. Nie, niemowlęta potrzebują dużo więcej czasu na rozwinięcie siły mięśni, aby utrzymać stabilną pozycję siedzącą i w takich przypadkach warto zastosować dodatkową stymulację i wsparcie, więc zachęcam do tego, żeby udać się do fizjoterapeuty dziecięcego, który Wam pokaże, jak ćwiczyć z dzieckiem, jak zaaranżować środowisko w domu, żeby miało dużo fajnych takich bodźców do ruchu, bo zwykle te dzieci pełzają wtedy, więc mogą pełzać i mogą robić inne aktywności, które będą je wzmacniać. Kolejna rzecz, która może się przyczynić do tego, że dziecko usiądzie później, to zbyt mało doświadczeń na macie, na podłodze. Czas spędzony na macie, czyli tak zwany tummy time, jest kluczowy dla rozwoju motorycznego dziecka, bo podczas właśnie zabawy na brzuszku maluch wzmacnia mięśnie potrzebne do siadania. Jeśli dziecko spędza za mało czasu na macie, może to wpłynąć na późniejsze osiągnięcie tej umiejętności. I bywa bardzo <laughs> często, że na przykład dziecko nie ma czasu na trening. Po prostu okazuje się, że żyjecie w takich domach, gdzie na przykład, nie wiem, mama mieszka na górze, to znaczy rodzina, na dole teście, tu jakieś gospodarstwo, więc to dziecko jest tylko takie przenoszone, noszone tu, tu na kanapę, tu coś tam, że nie ma możliwości ćwiczenia, nie ma to dziecko siłowni. Bywa, że tak jak kiedyś usłyszałam, dziecko miało rok, Przyjechało z mamą, która podróżuje w, służbowo bardzo dużo i po prostu dziecko <laughs> ciągle było w foteliku. Więc tutaj, no, jeśli chodzi o rozwój poznawczy, fizyczny, no to takie dziecko, które jest jakby unieruchomione więcej czasu, to no, ma już troszkę pod górkę, więc dzieci potrzebują mieć środowiska do tego, żeby się ruszać, żeby poznawać otoczenie, żeby mieć taką fajną stymulację polisensoryczną. Nie mówię o tym, żeby zaraz postawić dziecku jakąś zabawkę, która gra, tańczy, śpiewa i w ogóle cała jest świecąca, tylko o tym, że tu podpełza, tu się obróci, tu czegoś dotknie, tu coś zobaczy, tu gdzieś się wespnie. Musi mieć właśnie taką wielosensoryczną możliwość do eksplorowania otoczenia. I dlaczego dzieci muszą ćwiczyć tyle razy, czyli pięć tysięcy, by nauczyć się nowych umiejętności? Właśnie to, że niemowlęta wielokrotnie ćwiczą nową umiejętność, aby ją opanować, aby ją doskonalić i właśnie wychodzi, że to jest pięć tysięcy razy i to oznacza, że dzieci, które mają mniej możliwości ćwiczenia, na przykład z powodu obniżonego napięcia mięśniowego, mniejszej siły właśnie mięśni, nie mogą tak ćwiczyć, mogą potrzebować więcej czasu na naukę siadania, bądź dzieci, o których powiedziałam właśnie przed chwilą, że nie miały takich warunków, nie miały w domu siłowni. Siłowni.
Zobaczcie na tego chłopca, jak się przemieszcza. Bardzo często dzieci, które są sadzane zanim samodzielnie usiądą z leżenia bądź z czworaczków, właśnie przemieszczają się na pupie zamiast czworakować. Także nie przyspieszajmy tego procesu. I tu kolejny przykład sadzania zbyt wcześnie dziecka. Dziecko nie jest po prostu gotowe i wynikają z tego takie właśnie upadki.
Jak wspierać dziecko w nauce siadania? Przede wszystkim nie sadzaj dziecka. Dziecko, które leży, to do pozycji siedzącej ono musi się troszkę obrócić, podciągnąć, odepchnąć ręką i wtedy siada. Bądź wejść w pozycję czworaczą i wtedy usiąść. Natomiast dziecko, które już posadzone jest, to ono ma zabraną tą część, która jest niezmiernie istotna do tego, żeby samodzielnie usiąść. Trzeba zadbać o odpowiednią ilość czasu na macie, bo takie właśnie regularne ćwiczenia, które dziecko zazwyczaj samo robi, bądź jeśli potrzebuje, to fizjoterapeuta Wam poradzi, co ćwiczyć, pomagają dziecku wzmacniać mięśnie potrzebne do siadania. Zachęcaj więc malucha do aktywnej zabawy na brzuszku, co pozytywnie wpływa na rozwój motoryczny. U mnie też jest właśnie filmik o leżeniu na brzuszku, leniwe niemowlę, bo to się często tak mówi, że dziecko jest leniwe, więc nie leży, a po prostu jest za słabe i pokazuję w tym filmie, co robić, żeby dziecko wesprzeć. Także rozłóż też poduchy z kanapy, aby dziecko mogło się wspinać. To są takie proste rzeczy, które mogą dziecko jakby zmotywować do większej aktywności. Umieść zabawki wokół dziecka tak, aby właśnie motywować do sięgania, do przemieszczania się. To też pomoże maluchowi podejmować próby siadania. Także to będzie takie pomocne. Jeśli oczywiście jest jakiś problem, dziecko w jakiś dziwny sposób siada, to skonsultuj się z fizjoterapeutą. Szczególnie wtedy ja bym się skonsultowała, jeśli na przykład dziecko gdzieś pominęło kroki milowe, jakieś coś jest nie tak z obrotem, bądź nie ma podporu wysokiego, a jest ósmy, dziewiąty miesiąc, dziecko nie siada, to bym poszła do fizjoterapeuty. Natomiast jeśli są obroty, piwoty, piwoty, obroty, później wysoki podpór, dziecko się peł-, dziecko pełza i jest ósmy, dziewiąty miesiąc, a nie siada, to spokojnie jeszcze bym poczekała. Natomiast właśnie dziesiąty, jedenasty, jak już widzicie, że dziecko nie ma zamiaru, no to jak najbardziej skonsultuj się z fizjoterapeutą dziecięcym. Kiedy będziemy pomagać dziecku podnieść się w taki sposób, że prawidłową pielęgnacją będziemy podnosić tak, to to jest moment, gdzie dziecko już ma, czyli jest obrót na boczek, rotacja, już dziecko w ten sposób może usiąść. Ja też pokazuję w moich kursach właśnie, jak podnosić w różnych okolicznościach dziecko i tak dalej, jak je pielęgnować. Natomiast właśnie taką pielęgnacją, a nie tym, bo też przychodzi moment, kiedy dziecko w wieku czterech pięciu miesięcy dźwiga głowę. I nam się wydaje, że ono chce usiąść, dajemy paluszki i dziecko już się dźwiga i tam ha, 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 fajnie usiadło. Natomiast dziecko w okresie niemowlęcym nigdy nie usiądzie właśnie w ten sposób. Nie ma szans. Dziecko ma dwa wyjścia, w zasadzie trzy wyjścia, z jakich usiądzie. Takie dwa najbardziej prawidłowe to obróci się na boczek, odepchnie się rączką, wsiądzie w siadzie bokiem, a później w siadzie prostym. To jest jeden siad, dlatego prawidłowa pielęgnacja jest ważna, ponieważ już tutaj wspieramy do siadania, do obrotu. Druga pozycja to jest w pozycji czworaczej, czyli dziecko zanim usiądzie, ćwiczy sobie czworaczki. Najpierw właśnie się odpycha, bywa tak, że to trwa dwa tygodnie i dwa tygodnie jest ok, i tak się buja i nie rusza. Może być, że rusza do tyłu. I później właśnie, jak już dziecko chce usiąść, to po prostu kieruje swoje pośladki na boczek, jest w siadzie bokiem i później w prostym. Czyli jeszcze raz pokażę.
Do tyłu i hop. I to jest ok. Bywa, że dzieci niektóre usiądą w ten sposób, że są w pozycji czworaczej, tu się rozkraczują i siadają tak. To zwykle te dzieci, które właśnie mają obniżoną siłę mięśni. Warto tutaj zadbać o, jeśli na przykład dziecko jest w pozycji czworaczej, jeszcze nie czworakuje i wystawia jedną nogę, bo na przykład bardzo często się okazuje, że dziecko jest noszone na gitarę tylko właśnie przy, z tą prawą nogą do góry. Więc jeśli jest w czworakach, to złapmy je czasem tak, że przenosimy ciężar ciała na jedną nóżkę i dociskamy właśnie w tej pozycji, żeby obciążyć kolano i biodro w jednej linii, żeby dać taki bodziec, to jest dobra pozycja. I wtedy na przeciwny pośladek, żeby skierować do siadania. To jest takie wspomaganie. Natomiast jeśli o, dziecko sobie pełza albo się jakoś przemieszcza, doszło do przeszkody, załóżmy, że to jest poduszka z kanapy, niech będzie poduszka, i sobie idzie, idzie i się wespnie i załóżmy dojdzie do takiej pozycji, tak? I z tej pozycji bardzo często sobie może już ćwiczyć siadanie bokiem. Więc jeśli będzie miał rozłożone poduchy, super, bo już wspieramy dziecko w tym procesie. A jeśli chcesz wspierać zdrowy rozwój swojego maluszka i jednocześnie zadbać o siebie, to zapraszam do moich kursów online na zdrowie od początku kropka p l, gdzie oferuję kompleksową wiedzę i wsparcie dla mam i niemowląt, pomagając im cieszyć się macierzyństwem i wspierać swoje dzieci na każdym etapie ich rozwoju. Koniecznie podziel się w komentarzu, w jakim wieku jest Twoje niemowlę, czy już siada, czy już coś zaczyna, czy nie ma zamiaru. Koniecznie daj znać w komentarzu. I to by było na tyle. Dzięki, cześć.